Ruinka. Nasza ruinka. Palimy, co tam można spalić, takie drobizny drewniane. Idę zobaczyć. Idę zobaczyć na koniec działki. Widzę, że tu jakieś... Zresztą zobaczcie sami. Ta? Tutaj mamy kibelek. Ale kibelek jest... Daszek jest załamany. Nie wiem, czy będziemy nowy stawiać. Bo na czas remontu trzeba coś postawić. Tu też jakieś... Jakaś stara lodówka, to będzie, będzie to gdzieś wywieźć. No i nasza ziemia jest jakby równo z tym budynkiem na wprost, aż tam do płotu. Przejdę się tam. Przejdę się tam. Także no jest tu trochę tych jakichś drzewek, nie wiadomo jakich. Przynajmniej na razie nie wiadomo jakich. Ale duża jest ta działka. No zobaczcie, jeszcze idę. Tutaj jest jakieś... Ale nie wiadomo co, przynajmniej na razie. Tak się nie za bardzo znam. Tu też są jakieś... Ale co to? Nie wiem. Jakieś małe krzaczki. Może jaka porzeczka. Tu jest więcej ich takich. Też są jakieś drzewa. Tutaj, ale jakie? Też nie wiadomo. Jest za wcześnie, że tak powiem, na określenie co, co jest co. O, tu jakiś but leży. Jakiś but leży.
No i doszliśmy do płotu. Płot jest porządny. Ktoś sobie to porządnie ogrodził. Myślę, że osoba z tej działki tutaj obok, bo cała działka jest porządnie ogrodzona. Jest nawet brama zrobiona. Ale to może jest od tego nadajnika. Albo nie, chyba nadajnik jest poza działką. No to jednak nie. Nie mamy tutaj żadnych, słuchajcie, choinek i szkoda. Będzie trzeba coś posadzić. Bo przy takiej dużej działce to, to przecież i choinki by się przydały. Tu też jest jakieś drzewko, ale z kolcami. Co to jest? Nie wiem. No nic, wszystko się z czasem okaże. Co to jest? Też są jakieś drzewka. No, wszystko na razie jedna wielka niewiadoma. Domek widać tam z przodu. O, tutaj jest nasz domek. Ale, że tak powiem, duża działka, ale tak zapuszczona, że szok normalnie. Czeka nas tu dużo pracy. To tutaj, tutaj, to tutaj widzicie takie wysokie, to ponoć olszyna. Nie wiem, czy będziemy usuwać, zobaczymy. Bo to jest w sumie jedna rzecz na środku zielona, więc może i zostanie. Tu w ogóle ponoć był jakiś wielki piec chlebowy. I tutaj jest, tutaj będzie można dużo znaleźć tego, taki jakiś cegłówek, nie cegłówek po, po tym piecu. O, tu już widać na przykład są. Więc jest to możliwe, że się to znajdzie tutaj. Czuję też pod nogami, że to jakieś ruiny były. Tam znowu była stodoła, już jej nie ma. Zostały same resztki po stodole. Straszna ta trawa tutaj jest. Położyła się na amen. No i co to znalazłeś? Pokaż.
Szampanówkę.
Nie mnie bardziej te talerze, talerze interesują, a nie, a nie
Brudne tato.
Wałbrzych.
Wałbrzych.
Zobaczcie, Wałbrzych.
Mhm.
Tutaj takie
Bardzo ładne.
ładne coś.
No.
Tylko wyczyścić. A co to jest? Czekaj. Made in China.
Aha, bardzo ładne.
I to, ale uszkodzony.
Was nie widzę, ale...
Ale taka jak, jakaś masa per, perłowa albo coś jest.
Hmm.
Ale co to jest?
Kart już pewnie będzie. Pokaż.
Czekaj.
K P M.
K P M.
Mhm.
K P M?
K P M.
Nie.
A do, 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 do góry nogami trzymasz. K P M.
K P M, no.
Tak. Jeszcze coś tam masz?
Nie. I tam talerze z Ikei jakieś pierdoły.
Mhm. Weź je do domu, żeby się nie zgubiły.
Ja tutaj jest zakryte chyba to okno. No?
Mhm.
To okno jest takie widzę. Nie, nie, nie widzi kropka. Dobra, nie, poczekaj.
Gdzieś się gdzieś gubić.
Jeszcze raz, trzymaj. O, jest.
Będziemy oblewać. Jeden na cztery osoby, taki mały, <laughs> ale będziemy oblewać głośno, no. Zaraz go otworzymy.
Będę ci podawać układ.
Po troszku.
Tak.
Starczy na cztery osoby. Raz. Dwa. A Wojtek może w ogóle się troszeczkę napić? Tak tyle?
A czemu nie? Już przecież nie idziemy do domu.
Tyle. No nie.
No, zaraz je kiełbasy. I i super, i najmniej.
Trochę za mało.
To nic. To nic.
Także takie maleństwo. Na uczczenie kupna domu.
W salonie.
W salonie. <laughs> No, salon nie salon, ale kiedyś będzie pewnie. Gdzie oni są?
Na dworze i na górze.
Proszę. Kto chce być w kamerze, to się poka- pokazuje, kto nie chce być w kamerze, to zdrówko.
To się chowa. Zdrówko i pieniążków dużo. I cierpliwości.
Pod ten, pod ten do, nasz domek, że tak powiem. Mało tego, bo to taka malusieńka butelka była tylko, nie? Ja nie lubię szampana.
Ja nie piłam od lipca alkoholu.
<laughs> Ja nie lubię w ogóle szampana, nie przepadam. O tą skrzynkę, co przyniosłeś, możesz pokazać. Już otwierałyśmy ją.
A co w środku jest?
Nic.
Wypij do końca, zobaczysz.
Szkoda, że nie mamy wody.
Ale trzeba ją ładnie wyczyścić, bo jest drewniana.
By się przepłukało.
Stara
Mamy wodę, trochę masz tę wodę.
robota.
No ale wiesz, taką użytkową, ona jest gazowana, ja nie działa.
A tutaj jakiś or ornament był.
No.
Pod, pod światło widać, trzeba to umyć.
Mhm.
A widać, no oczywiście.
Jeszcze starą papierośnicę znalazłem tutaj na tym pokoju. Tą starą. Dwa paski pyk, pyk.
I to się otwiera, nie?
Mhm.
Dobra. Kto chce kiełbę, to trzeba jeszcze dosmażyć, bo
Tutaj
Daj to
postawiłem na
też coś było.
podłożę.
drabinie.
Potem wyczyścimy.
Hmm?
Brudna.
Ale zobaczcie, jaki ten jeszcze, jaka oprawka znaleziona.
No.
Porcelanowa, nie?
Porcelanowa, piękna. Na wejście kabelka tu, wejście kabelka tu i gwincik tu. Jak mnie cieszą takie stare rzeczy.
No ja tam też poskładałam te rzeczy, które ewentualnie by warto zostawić, nie?
A widziałaś tutaj włącznik prądu?
Tak. Tak, nawet Wojtek ją dotykał.
Or oryginalny, oryginalnie przedwojenny włącznik.
No. Tak.
Lewo, prawo.
Tak, lewo, prawo. <laughs> Dobra. To co? Jemy kiełbasę?
No.
Gotowa?
Czy co? Bo ja muszę na górę wleźć jeszcze.
Ja nie zauważyłam, że tu kola stoi.
Będziemy jeść kiełbasę z grilla. Zaraz wam pokażę.
Nie z grilla, tylko z ogniska.
Z ogniska, sorry. Z ogniska.
Z własnego ogniska.
Już są gotowe?
Nie, trzeba jeszcze ten, bo ja dość wysoko dałem, bo nie wiedziałem, kiedy skończycie.
No a patyki?
No, o, chodź zobaczyć!
Dziubek, Dziubek, obierz się z, z pajęczyny.
Oj!
Patrzcie, jaki patent. Drabina. Trochę za wysoko mi się wydaje, wiesz?
Ja nie chciałem dawać nisko, bo jak to się rozpali, to spalą się łomy.
Kiełbaski się pieką.
Żeś wymyślił.
Kiełbaski się pieką. I co? Jakieś nowości?
Nie.
Coś się dowiedziałeś?
Nie.
Nie.
Że piec jest do odratowania.
To też to mi się tak wydaje. A wiesz co?
Piec jest do odratowania, tylko trzeba do tego fachowca z Duna.
Jaki ty jesteś... O, pająk po tobie chodzi.
A nie chodzi, nie takie rzeczy chodzą mi po głowie.
O matko święta. Jezu, ale brudny jesteś. Maska, masakra.
Robi się, to jest się brudnym.
Mhm. No. A wiesz może co to jest? Bo ja to specjalnie zostawiłam, bo nie wiedziałam, do czego to służy.
Zdaje mi się, że to są zamknięcia, stare zamknięcia do słoików.
To nie. To na pewno nie jest do słoiku.
Może się mylę, ale... Poczekaj. Tak.
Tak. Słuchaj, ja żyję dłużej na tym świecie od ciebie.
Hmm.
I to się na sprężynie i cyk łapało za wieczko do weków.
A to nie, to ja takich nie znam. To ja takich nie znam.
Ale może się mylę, ale według mnie to jest właśnie do tego, bo pamiętam, że babcia kiedyś takie robiła też.
Jak się mylisz, jak się mylisz, to na pewno nam e, w komentarzach napiszą, co to jest, napiszą, co to jest, ale pajęczyn.
No jest, jest tego wszystkiego. To było na stałe. Tu mi się wydaje, był pojemnik na tak zwaną wiecznie gorącą wodę.
Nie wiem.
Grube, żeliwne, tu się wlewało wodę. Tak mi się zdaje, bo czytałem gdzieś o tym, o starych niemieckich po prostu piecach, że jak się paliło w piecu, to tu w tym miejscu było zawsze gorąca woda, można sobie było nabrać.
Hmm?
Bo to jest na stałe tutaj żeliwna taka misa zakopana i cały czas woda była w nim podgrzewana. Te wszystkie wyczystki, nie wyczystki. No. No tak.
To nie ruszaj, bo to chyba się zasypało, wiesz?
Dopływ do komina. Muszę tylko zidentyfikować, co tu było naklejone. Czy było coś naklejone? Mi się zdaje, że był taki kafelek tutaj na, na zdrówko.
O matko. Mm, dzięki.
Że był taki kafelek naklejony i to robiło jako wyczystkę w środku. Można rękę było
Nie wiem. Ale tu też są, popatrz, takie haczyki.
włożyć i to...
Tu.
Tak.
I tu też są na tym piecu takie haczyki. Naokoło.
Tak.
Widzisz?
No coś powiesić, wysnąć, bo jak się tu napaliło, to to trzymało i to ładnie trzymało.
O. Tu też był kabel do prądu i, i, i ten włącznik.
Mhm. Tylko tu musiało być parę pieców, bo są takie reszty kafli tu i tam.
Tak, tak. Mhm. Te kafle są stamtąd przyniesione tutaj.
No. Były trzy kominy.
Idź tam do środka.
Tam, tam była,
Ja to posprzątałam, to już...
według, według mnie tu była taka kuchnia polowa. Yy, Dla, dla zwierząt yy, ziemniaki zrobić albo no coś takiego, czy...
No, a tutaj jeszcze trochę tych kafelek leży, ale ktoś to tak bezładnie poczaskał.
Hmm.
Jest na części potegowane.
I zobacz, tu są też nie, niebieskie kafle.
Tak widziałam, no.
Niebieski piec też tu był.
No.
No.
Bo ten jest brązowy tutaj po bokach, tu. No ale nie wiadomo do, do końca, jak to wyglądało.
No pewnie to był taki techniczny, oto ktoś nie patrzył na kolor za bardzo. Bo to on jest... Część jest tynkowana na cegle, część nie. Co to za skrzynka? Co w środku jest?
Nici.
Niciak.
Mm.
No.
No i tak, tu przechodzimy.
Tak, tutaj było palenisko i tu leciało.
Tu przechodzimy jeszcze, tu jest piwnica na dole. Przykryta takim czymś. To mi się zastanawiam, co to jest. Wojtek mówi, że to jest chyba, mówisz od okienka na dole, od, od piwnicy.
Co? Tak, to jest, to jest takie ochraniacz wejścia do piwnicy z okna. Tam jest okno od drugiej strony i to...
Bo tutaj też jest takie. Tutaj, a, tutaj też jest takie.
Masz podalec. Jeszcze ma gębę otwartą.
Co ty, ususzone?
No.
Tak.
A to czego wziąć?
Po co?
Bo to fajne.
Po co ci panalec?
No czekaj.
Ja myślałam, że to jest kłódka i mówię do Wojtka.
Jaki fajny. A czekajcie, idę do okna, żeby było go widać.
Ale jakby żył, to już Kasia by się nie dotknęła,
Zadzwoń, Kasia.
Nie, no żywego bym nie dotkła, no ludzie.
nie?
Patrzcie. Chyba go nie widać. Tu go wam pokażę. Ale ususzony, masakra.
Ale skąd to jest
Niesamowite.
Skrzynia. Po niemiecka.
Co tam jest?
Woda leci, ale wiesz co, tam na tym nasypie coś tam jest przysypane chyba.
Czysty piasek z tego wyleciał.
A z czego woda leciała?
Ale tam jakaś rurka jest, wiesz?
Ale to jest masakra.
O ta, co tu wystaje.
He?
Nie wchodźcie tutaj, bo to w każdej chwili się załamie.
Tak?
Tu, ta, ta konstrukcja.
A tu. O, widzę prześwit tu nawet.
Mhm.
Widzicie?
No, no,
Prześwit?
Ta, ta.
no.
O, tam to już w ogóle.
Tam ta, ta, ta pani też powiedziała, że to jest...
A tutaj, gdzie my stoimy?
Tu jest okej.
Nie, już jest ok.
O, mam stracha tutaj na górze, naprawdę. No.
Witajcie na naszym strychu. Bierzemy się za sprzątanie. Już mniej więcej ogarnęliśmy felery, nie felery tego domu, tego strychu. I bierzemy się za segregację, bo tu jest wszystko. Łącznie, o, łącznie z radiami jakimiś starymi z lat pięćdziesiątych czy sześćdziesiątych.
Gdzie tu jest radio?
No tam resztki jakieś.
A, okej.
Hmm.
No jest wszystko, wszystko i nic.
Wszystko i nic, trzeba to wszystko posprzątać.
Ale zobacz, tyle czasu szukałam siedzonka do rowera, tu są aż trzy.
No.
Tam są z przodu też trzy. Poświetl, poświetl, poświetl.
Ostrożnie. No.
No.
Ostrożnie na sito, bo sito jest...
Mhm. To jest fajne.
Sito jest jakieś fajne.
Tak, można je kiedyś do dekoracji użyć.
A tak. Co tu mamy?
Tam, tam miałeś nie chodzić.
Nie, tutaj mam nie chodzić, bo tu są... Uzupełniłem dachówki. Co tu mamy? Tu mamy drugie sito jakieś piaskowe. O, buteleczki.
Szukaj jakiegoś, jakiejś porcelany.
A tu bardzo stare. Kubeczek. Proszę bardzo. Buteleczki z dziurką jakieś. Nie wiadomo, co to za dziurka.
Mhm.
Eee. Nie, tutaj nie ma nic ciekawego. Stare słoiki. Resztki.
To to jest Kasprzak.
Resztki. Kasprzak, no ale, ale to jest zgon.
Mhm.
To jest zgon Kasprzaka. Odłożymy go. Tu są części od innego radia jakiegoś stacjonarnego. Głośniki. No i to będziemy musieli to wszystko.
To już dziwne, że tu myszy nie ma.
Jakieś buty dziecięce, ale ciężkie, podkute.
Mhm.
To jest pewnie po niemieckie.
Mhm.
Na sto procent po niemieckie, bo nawet podeszwy są e, skórzane. Z grubej skóry.
No dobra, idę pokazać tutaj pomieszczenie obok jeszcze.
No.
Zobaczcie, tutaj mamy tonę tych, tonę dędek, dentek, tentek, no.
Poczekaj, poczekaj, Kaśku. Poczekaj, coś, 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 coś widzom pokażę. Z tego względu, że tutaj jest bardzo dużo lasów, to znaleźliśmy. Wiecie, co to jest?
Ja wiem.
No.
Ale nie mów. Niech widzowie nam powiedzą, co to jest.
Jedna i druga.
Co to jest? Jak myślicie?
Ci, co mieszkają na wiosce i przy lasach, to wiedzą, co to jest.
Mm.
Niech sobie leżą.
No, gdzieś, gdzieś ty je tam znalazł?
No, byłem tam na górze, dziurę łatałem w dachówce.
Zobaczcie, tutaj był gołębnik.
Wszystko i nic.
No.
Ale znaleźliśmy z Agą. Zaraz wam pokażę.
Starą lampę.
Nie, trzy, to znaczy trzy lampy. Tutaj jest lampa, ale to jest pikuś, to jest plastikowa lampa.
Mhm. A, ładne. Tylko de- delikatnie, żebyś nie rozwalił.
Tak.
Mhm.
Taki klosz. Nówka sztuka nieużywana.
Tak. Mhm.
To będę tutaj kładł.
Nie, nie rozpakowuj wszystkich, to nie ma sensu.
Ale nie, po jednym tylko pokażę. Tutaj jest drugi.
Mhm.
Trzy, trzy sztuki są takie.
Mhm.
Tutaj jest nowy, nie u...
A, no, taki widziałam kiedyś u mamy chyba mojej.
I takich jest sześć. To jest od, ży...
Aha.
od żyrandola jakiegoś.
A jest jakaś lampa?
Jest, ale to, to mówię, to jest plastyk jakiś.
Tak, tak, ale one tak były właśnie robione.
Nie wiem, z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych.
Ta, tak, one były tak robione, że góra była z plastiku, a ten, ten, ten dół był taki ze szkła gospodarczego.
Ala kinkiet.
Mhm, mhm.
To jest trzecie te. A to już wszystko to te kryształy.
Te przezroczyste. Te, te przezroczyste, one są z tej lampy prawdopodobnie.
Ala kryształy. Tak.
Z tej tutaj.
Zydelek.
Ale fajne, co to się, siedzonko?
Nie wiem dla kogo. Może tu żyją krasnoludki. Albo ktoś.
Też nie wiem.
Zydelek. No i takie męskie, stare zbieractwo.
No ciekawe, co to jest.
Co się przyda. Nie wiem, ale prawdopodobnie skoro tutaj był gołębnik, to to służyło jako do podawania karmy.
Karmy jakieś. Mhm.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Co to jest? Tu jest coś napisane.
Nie widać.
Nie wiem, odlewy jakieś gipsowe, ale... Tak,
Tu mamy też jakieś małe pomieszczenie. Ty wiesz, że tu jest łóżko?
tak wiem.
No. Tu jest więcej łóżek.
I to, i to są bardzo stare łóżka.
Co? Ale zobacz, tu są te boki od łóżka, a tu jest ta góra od łóżka, ten yy, za głową.
Tak, to są stare.
Mm.
Takie po niemieckie.
Tak.
Ktoś tu zrzucił. Tam buty jakieś są też. Też jeszcze.
No, tak wygląda reszta dachu. A! Jezus Maria. Ja mam stracha tu potem strychu chodzić.
No, Kasia schodzi. Próbuje zejść. Łupnie na dół, czy, czy nie?
Nie. Nie.
Nie łupnie?
Już mam, już tak jestem the best, bo odważyłam się tu wejść.
<laughs> A to tu trochę pajączków jest to.
To nie ma pajączków, to są pajęczyny.
Pajęczyny.
Już żaden pająk nie żyje.